Moja żona Diana jest długonogą, zielonooką blondynką. Ja wyglądam skromniej. Jestem wysokim, niebieskukim, brązowowłosym mężczyzną z blizną po odłamkach miny na lewym policzku i ziarnistymi skroniami. Wspomnienie służby wojskowej, mamy 34 lata i jesteśmy razem od 11 lat. Mamy dwójkę dzieci, Pawla i Kostyara. Chłopców w wieku 10 i 8 lat. Pracuję w salonie jubilerskim jako ekspert. Oceniam i przeprowadzam badanie autentyczności antycznej biżuterii. Moja żona pracuje w salonie kosmetycznym. Manicurę, pedicurę, strzyżenie. Naprawdę lubi swoją pracę, mimo że ma wykształcenie wyższe. Ukończyła politechnikę na kierunku chłodnictwo i urządzenia. Skończyła, skończyła, ale nie pracowała ani jednego dnia. Zaraz po studiach poszła na kursy makijażu, a koleżanka załatwiła jej miejsce w salonie. Morze klientów i klientów. Przydatne połączenia. No wiesz, o co mi chodzi. Raz w roku jechaliśmy z dziećmi nad morze. Nie lubię zatłoczonych kurortów dla brunatnych mężczyzn w Turcji i Egipcie. Dlatego pojechaliśmy nad Bałtyk i Morze Czarne. Jeśli chodzi o intymność, to też było w porządku. Czułem, że moja kobieta dobrze się czuje z tą słodyczą życia rodzinnego. Zawsze i wszędzie. To jest moje motto w tej dziedzinie. Przynajmniej nie było żadnych skarg od żony na ten temat. Śmiało podchodzę do wszelkich eksperymentów i sugestii mojej żony. Wszystko to działo się do niedawna. Ale pół roku temu jej matka zachorowała. Diana rzuciła wszystkie siły, żeby jej pomóc. Częste nocne spotkania naszej teściowej przy łóżku miały negatywny wpływ na nasze relacje rodzinne. Nie, nie, na zewnątrz wszystko pozostało takie samo. Moja żona uśmiechnęła się, z czułym smutkiem na moją odmowę intymności. No cóż, rozumiesz, jestem tak wyczerpana pracą i przez moją matkę. Czekaj, kochanie, nie teraz. I delikatny, czuły dotyk na moim policzku. To, nie teraz, stało się mottem naszego małżeńskiego życia. Wszystko jest, nie teraz, od uprawiania miłości po wakacje. A moja matka ciągle chorowała, jej żona odwiedzała ją coraz częściej. I w pewnym momencie zaczęła spędzać więcej czasu ze swoją matką niż z mężem i własnymi dziećmi. Córkowa miłość. Taka jest moja mama. Z natury nie jestem zazdrosna. A Diana ani razu nie dała mi powodu do zazdrości. I chociaż mieszkamy w ogromnym mieście, nie da się czegoś ukryć. Wcześniej czy później wszystko wychodzi na wierzch. Ale żona Cezara jest podobno poza podejrzeniami. Gdyby coś było, wiedziałbym. Jakim aroganckim głupcem byłem.
Teraz rozumiem, że cudzołóstwo jest wpisane w samą naturę kobiet, że życie większości z nich jest podporządkowane emocjom i namiętnościom. Pędząc w ten wir miłości, całkowicie zapominają o wszystkim. O mężu, o dzieciach, o sumieniu. Wszystko jest chimerą. Jestem tylko ja. Ten fatalny dzień nie nastał rano. Przychodząc do pracy, przypomniałem sobie, że zostawiłem włączone światło w łazience. Wszystko w porządku, ale postanowiłem zadzwonić do żony i poprosić ją, żeby sprawdziła. Ale ani telefon domowy, ani komórkowy nie odpowiedziały. Już miałem iść do domu, kiedy połączyłem się z klientem. Jurij Witaliewicz, miły człowiek. To jest Mazincew, Nikołaj Andreewicz, martwi cię. Czy mógłbyś przyjść do mnie i zobaczyć jedną rzecz? Zaoferowano mi antyczny platynowy pierścień z połowy XIX wieku. Ale mam wątpliwości co do jego autentyczności. Zapłacę ci dobrze za konsultację. Mężczyzna, który przemówił, miał magiczny i otulający baryton, który sprawia, że nasi partnerzy płciowi są tak słodcy. Mazincew. Znajome nazwisko. I wtedy sobie przypomniałem. Bogaty filantrop. Lato w domu, zima w Hiszpanii. Właściciel kilku gazet i udziałów w biznesie naftowym. Najwyraźniej postanowił zainwestować swoje pieniądze w antyki. Cóż, jeśli masz pieniądze, to idziemy do ciebie. Okej, mogę być tam o 4:00. Napisz mi swój adres. Świetnie. Potem doprowadzę sprzedawcę do tego czasu. Nie będę się żegnał. Mazincew wyłączył się. Ponownie wybrałem numer żony. Bezużyteczne. Potem zadzwoniłem do salonu. Miła dziewczyna o słodkim głosie powiedziała mi, że Diana Siergiejewna nie będzie dziś w pracy, ponieważ wzięła 3 dni na własny koszt na weekend. Dom Mazincewa znajdował się w elitarnej wiosce domków letniskowych 30 kilometrów od miasta. Zapachniało jak kupa pieniędzy z jego majątku oddalonego o milę. Po przejściu przez kafelkowy chodnik pchnąłem ciężkie drzwi wejściowe. Na progu czekał na mnie właściciel, dostojny playboy po 40, w szlafroku narzuconym na nagie ciało, przez którego klapy można było dostrzec kręcone włosy na jego piersi. Cały jego wygląd mówił, że robi mi wielką przysługę, oddychając tym samym powietrzem co ja. Proszę, Jurij Witaliewicz. Na jego twarzy pojawił się ciepły uśmiech. Chodźmy na drugie piętro, do mojego biura. Weszliśmy po marmurowych schodach i znaleźliśmy się w holu z kilkoma drzwiami. Za jednymi z nich znajdowało się biuro, a reszta okazała się sypialniami. Nie mieliśmy czasu wymienić kilku zdań na służbie, bo zadzwonił telefon komórkowy właściciela. Michaił Wiktorowicz. Tak, jestem w domu. Teraz spotkam się z tobą.
Panie Little, Jurij Witaliewicz, właściciel zwrócił się do mnie. Pójdę na dół, spotkam się ze sprzedawcą. Proszę, koniak, whisky. Częstuj się. Nie zamykając drzwi, Mazincew zaczął schodzić po schodach. Ponownie wybrałem numer mojej żony. Gdzie ona zniknęła? Zaczynałem się denerwować. Ponownie zabrzmiały długie rogi i nagle zaczęła grać boleśnie znajoma melodia. Nie zorientowałem się od razu, że to telefon komórkowy mojej żony. Wyszedłem na korytarz. Dźwięk dochodził z najbliższego pokoju i ostrożnie otworzyłem drzwi. Na środku znajdowało się duże łóżko bez kierunku pod niebieskim jedwabnym nakryciem. Na macie przy łóżku leżał bokiem grający telefon komórkowy z świecącym ekranem. Najwyraźniej przypadkowo upadł. Przez kilka sekund stałem oszołomiony, nie wiedząc, co myśleć i co robić. Serce waliło mi w gardle, okresowo zapadając się do żołądka. Pochyliłem się i podniosłem telefon. Na płonącym ekranie zobaczyłem swoją twarz i napis: Ukochana. Nie było wątpliwości. To był telefon Diany. Podniosłem telefon i schowałem go do kieszeni. Podniosłem głowę i spojrzałem na łóżko. Cienkie ramionczka jej różowego stanika wystawały spod poduszki. Ostrożnie wyciągnąłem jedno z nich i miałem w rękach koronkowy stanik w siatce od mojej żony, ten sam z zestawu, który kupiliśmy z Dianą miesiąc temu. Schowałem go do wewnętrznej kieszeni kurtki i szybko wróciłem do biura. Kilka minut później wszedł właściciel domu w towarzystwie szczupłego, nudnego mężczyzny. Poznajcie dżentelmena. Przedstawił nas sobie. Gość wyjął starą walizkę z żelaznego sejfu i podał mi ją. Bałem się jednej rzeczy, bez względu na to, jak bardzo trzęsły mi się ręce. Powstrzymując się tak mocno, jak tylko mogłem, delikatnie otworzyłem pokrywę i zobaczyłem wspaniały, antyczny pierścionek z rubinem. Przez kilka minut uważnie oglądałem go przez lupę, a następnie podniosłem go do lampy, przyjrzałem się oznaczeniom na wewnętrznej stronie pierścionka i grze światła w krwistoczerwonym kamieniu. Nie było wątpliwości, że to naprawdę antyczny pierścionek z połowy XIX wieku, dzieło nieznanego rosyjskiego jubilera. Chcę dać prezent mojej ukochanej kobiecie, powiedział zadowolony właściciel. W milczeniu napisałem raport, dałem go Mazincewowi, otrzymałem honorarium i szybko przeszedłem na emeryturę. Nie mogłem znieść przebywania w tym domu. Ciekawe, czy Mazincew wie, że jestem mężem jego kochanki. Nie miałem wątpliwości, że moja Diana była jego kochanką. Boże, ile wysiłku włożyłem w zachowanie spokoju.
Chciałem wypełnić tę opuchniętą twarz. Na szczęście wciąż miałem umiejętności wojskowe. Siedziałem w samochodzie przez długi czas i nie mogłem się ruszyć. Więc przy czyim łóżku, a raczej w czyim łóżku, Diana spędzała wieczory i noce przez ostatnie 6 miesięcy. A teściowa pilnie ukrywała wybryki córki. Przez chwilę poczułem się zdesperowany. Dlaczego ona mi to robi? Dlaczego? Gdybym mógł, wyłbym. Musiałem się pozbierać. Dokąd? Dobra, idę do domu, żeby zamknąć ten temat. Skręciłem w lewo i pojechałem. Po chwili wjechałem na autostradę i pojechałem w stronę świateł wielkiego miasta, które migotały reklamami. Nie mam szczęścia do kobiet, prędzej czy później mnie porzucają. Kiedy byłem dzieckiem, moja matka zostawiła mnie dla kochanka. Najwyraźniej nie było dla mnie miejsca w jej szczęśliwej przyszłości. A teraz mam żonę. Po 11 latach małżeństwa postanowiła zmienić swoje życie. Tak jakby od zera. Co jest we mnie takiego, że kobiety nie zostają ze mną na długo? Mój ojciec nigdy się nie ożenił po odejściu matki. Kochał mnie i bał się, że moja macocha nie będzie w stanie zastąpić mojej matki. Żadna kobieta nie potrzebuje cudzych dzieci. I generalnie kobieta nikomu nic nie jest winna. Wychowywanie i utrzymywanie cudzych dzieci jest odpowiedzialnością mężczyzny. Zasada dla kakelc i handlarzy niewolnikami brzmi: nie ojciec, który poczęła, ale ten, który wychował. Nie dotyczy to kobiety. Tak żyliśmy, dwóch mężczyzn porzuconych przez ukochaną kobietę. A potem tata umarł, a ja przeprowadziłam się do dziadków. Osierocona, z żyjącą matką. Kobiety często wyrzucają mężczyznom, że są zbyt agresywni. Głupota. W drodze do osobistego szczęścia kobieta nie zatrzyma się przed niczym. Zmiecie wszystko na swojej drodze. Wszyscy, łącznie z ich własnymi dziećmi. Kobiety są o wiele lepsze od mężczyzn w okrucieństwie i podstępności. Diana. Czego jej brakowało? Miłości, czułości, pieniędzy, adrenaliny. Przez 11 lat nigdy nie spojrzałem na inną kobietę. Może warto. Czy ona widziała słabość w mojej miłości, przekonała samą siebie, że nigdzie nie pójdę? Czy Diana nigdy mnie nie kochała? Nie w ten sposób. Przez wszystkie te lata żyliśmy dusza w duszę. Czułbym się fałszywie. Czułbym to sercem. Do dziś nie zauważyłem żadnego znaku niewierności mojej żony. Wszystko było tak gładkie jak zawsze. To najbardziej rozbiło mi serce. Głupi dupek. Diana zdradzała go przez prawie 6 miesięcy, przewracając się w czyimś łóżku, udając, że wszystko jest w porządku. Poranne monologi, opiekowanie się dziećmi, opiekowanie się mną. A wszystko to, na koniec dnia, jest kłamstwem. Przypomniały mi się słowa kobiety, którą znałam, mąż jest potencjalnym wrogiem. Czy oni naprawdę tak myślą?
I zachowują się odpowiednio. Jak w łóżku z wrogiem. Dla mnie sedno sprawy było oczywiste. Stało się dla mnie nieprzyjemne komunikowanie się z Dianą, nawet z przerażeniem. Zdradzająca kobieta jest jak popielniczka. Wyglądała czysto, ale można by pomyśleć, że ktoś gasił w niej niedopałki papierosów. Jest tego więcej. Na tle wszystkiego, co się działo, zachowywałem się jakoś zbyt spokojnie. Może później w końcu zdałem sobie sprawę z horroru tego, co się stało. Tymczasem wygląda to jak otępienie. To tak, jakby to nie działo się ze mną, ale ja po prostu patrzę z zewnątrz. Diany jeszcze nie było, gdy wróciłem do domu. Poszedłem do kuchni, wyjąłem pustą butelkę koniaku z szafy i postawiłem ją na stole. Ale on nie spieszył się z piciem, decydując się wytłumaczyć żonie na trzeźwo. Diana pojawiła się po północy. Cześć, kochanie. Vicky, jak zwykle, miała problemy z mężem, musiałam iść ją pocieszyć. Chciałem zadzwonić, ale gdzieś zapomniałem komórki. Pewnie zostawiłem ją u mamy. Na korytarzu Diana, jak zwykle, grzebała w płaszczu i butach. Po wejściu do kuchni uderzyła mnie w policzek. Och, koniak! Wylejesz na mnie. Spociłem się tak bardzo w ciągu dnia, że to po prostu nie do pomyślenia. Pewnie. Nie każdy facet to zniesie. To taki ciężar. Praca, dzieci, mąż, kochanek. Spojrzałam w milczeniu na Dianę. Zastanawiałam się, jak ona wyjdzie z tej sytuacji. Czy ona przyzna się do zdrady, czy będzie udawać głupca do końca. Idę pod prysznic. Moja żona prawie pobiegła do łazienki. Było jasne, że Vicky jej dzisiaj nie miała. Dziwne, że kochanek nie ma łazienki, a Diana musi obejść się bez prysznica. Może to fetysz. A może lepiej prać grzechy w domu. Diana coś powiedziała, ale szum wody zagłuszył jej słowa. Nie obchodziło mnie, co ona mówi. Martwiłem się tym, co ja mówię. Moja żona weszła do kuchni w szlafroku i z ręcznikiem na głowie. Uśmiechnęła się uwodzicielsko i nalała brandy do fałszerza. Przez chwilę wydawało mi się, że nic się nie wydarzyło. Zwykły wieczór tysiąca osób. Ale tylko na chwilę. Diana, usiądź, musimy porozmawiać. Starałem się zachować spokój. Czy zauważyłeś kiedyś, że rozmowy o zdradzie zawsze zaczynają się w ten sam sposób? Musimy porozmawiać. Nieważne, kto to jest, mąż czy żona. Ważne jest, aby nadszedł czas, aby się wytłumaczyć. Diana spojrzała na mnie ze zdziwieniem, ale zostawiła patelnię w spokoju. Może odłożymy to na jutro, powiedziała niepewnie i spuściła wzrok. Zrozumiałam, że domyśliła się tematu rozmowy i próbowała zyskać na czasie. Ale byłem nieugięty. To wszystko, zachowujesz się głupio.
Mam na myśli kochanka. Masz kochanka. Jak długo mnie zdradzasz? Starałam się mówić spokojnie. Rok, 6 miesięcy, miesiąc. Jesteś, co za bzdura. Jaki kochanek, który zdradza? O mój Boże, co ty nosisz? Wydawało się, że oburzenie jego żony nie zna granic. Ona jest obrażoną niewinnością. Dobra dziewczyna, celnie strzela, ani jednego mięśnia na jej twarzy. Diana, nie bądź taka śmieszna. Wiem wszystko. Ile, z kim, a nawet gdzie. A tak przy okazji, znalazłeś telefon komórkowy. Czy możemy zadzwonić do mojej mamy? Żona milczała, zbierając myśli. Bardzo źle jest być tak roztargnionym. Trzeba sprawdzić, czy czegoś nie zapomniała. Położyłem jej telefon na kuchennym stole. Widziałam, jak źrenice Diany się rozszerzają i zasłania usta dłonią. Skąd to masz? Wyszeptała słabo. Znalazłam go w sypialni Nikołaja Andriejewicza. Ciekawe, jak to nazywasz? Króliczek, pełpesik, kolon CA. A może kolek? Otwarcie ją wyśmiałem. Ty tego nie zrozumiałeś. Tak, byłam u niego w domu, ale w pracy. Robiłam mu manicurę. Diana była gotowa wybuchnąć płaczem. Nawet nie zapytała, kim był Nikołaj Andriejewicz, więc wiedziała dokładnie, o kim mowa. O jego sypialni, o jego łóżku. Prawdopodobnie. A ty masowałaś mu klatkę piersiową. Jakie piersi? O czym ty mówisz? Krzyknęła Diana. Musiała otrząsnąć się po zaskoczeniu. Cicho położyłem jej stanik na stole. Różowy, z koronką. Diana milczała, gorączkowo wymyślając wymówkę. Dla mnie. Było mi gorąco, więc przebrałam się w szlafrok i jednocześnie zdjęłam stanik. Wiecie, jak pocą się piersi, szczególnie w staniku. Wy, mężczyźni, nie możecie tego zrozumieć. Więc powstał pasek. Zaśmiałam się głośno. W ogóle się nie śmiałam. Diana zadrżała jak po ciosie, najwyraźniej zdając sobie sprawę, że wymówka nie zadziałała. Jesteś, kocham tylko ciebie, nie potrzebuję nikogo innego. Nie wiem, co sobie wyobrażałaś, ale mówię prawdę. Mamy dwójkę dzieci, jaki kochanek, jaki cudzołożnik. Diana padła przede mną na kolana. Moja droga, moja droga. Nie jestem winny niczego przed tobą. Mam tylko jednego mężczyznę, to ty.
Uwierz mi. Diana już szlochała w głos, nie powstrzymując emocji. Złapała mnie za dłoń i zaczęła ją całować. Łzy spływały jej po policzkach, a w jej głosie było tyle miłości i czułości, że nie sposób było jej nie wybaczyć. Nie trzeba dodawać, że łzy to ciężka artyleria. Mężczyźni, jesteśmy emocjonalnie słabsi od kobiet. Chciałem przytulić Dianę, pocałować jej ulubione oczy, pogłaskać ją po włosach, pocieszyć ją. No cóż, naprawdę, czym do cholery jest zdrada? Ona po prostu była w pracy. I co z tego, że upuściła telefon komórkowy? Wszystko w porządku. Nie mówię nawet o jej staniku. Wszystko w porządku. Ona jest taka szczera wobec mnie. Tak, wybaczyłbym jej to, gdyby nie znajomy antyczny platynowy pierścionek z krwistoczerwonym rubinem zamiast obrączki ślubnej na serdecznym palcu prawej ręki. Siedziałem, słuchając rozdzierających serce żalów Diany, zauważając w myślach, że jej ton nieco się zmienił. Histeryczne nuty w jej głosie zniknęły, a nawet wydawało mi się, że moja żona zaczęła się uspokajać. Zastanawiam się, co się stało. Czy Diana odebrała moje milczenie jako chęć pojednania? Czy też myślała, że może przekonać mnie o swojej lojalności? Od dawna wiadomo, że kobiety uważają mężczyznę za szczególny rodzaj pionowego stworzenia, które uważnie obserwują, próbują karmić i uczą jeść z ręki. Najważniejsze, żeby nie gryzł palców kawałkiem cukru. Teraz jestem ironiczny, a potem siedziałem oszołomiony. Dopiero zacząłem rozumieć cały sens tego, co się dzieje. Diana w końcu zamilkła i spojrzała na mnie w milczeniu przez łzy, prawdopodobnie oczekując, że rzucę się jej w ramiona. Czego innego można oczekiwać od gnoja, którego żona chodzi po domu od prawie pół roku, a on niczego nie domyśla się. Diana próbowała mnie przytulić, ale się odsunąłem. Skąd masz ten pierścionek? Wziąłem ją za prawą rękę. Ring. Spojrzała na mnie zdumiona, a jej wzrok zadrżał zdradziecko. Tak, to jest to, z Ruby. Jego. Zaproponowano mi, że kupię przyjaciela, więc zabrałam go, żeby przymierzyć i go zniesławić, żeby zrozumieć, czy to dla mnie odpowiednie, czy... Diana już zdała sobie sprawę, że to koniec, wciąż rozpaczliwie próbując uchwycić się słów, ale nie udało jej się to zbyt dobrze. Okej, to wystarczy. Myślę, że lepiej będzie, jak odejdziesz. Zwłaszcza jeśli masz dokąd pójść. Ja sama złożę pozew o rozwód. A o dzieciach zdecydujemy jutro. Wstałem.
Nadszedł czas, aby zakończyć występ. Cześć, Kolinko. Żona jakoś natychmiast zmiękła i nie przestając płakać, poszła się ubrać. Kilkakrotnie próbowała do mnie przemówić, ale milczałem. Przy drzwiach odwróciła się do mnie, próbując coś powiedzieć, ale cicho zamknąłem za nią drzwi. Kiedy kochasz, nie potrzebujesz nikogo innego. Nikogo. Nikogo. A jeśli jest ktoś, oprócz ukochanej osoby, to już koniec.